O, oto dzisiaj placki ziemniaczane. dziewiętnasta trzydzieści dwa. A tu jest farsz. Placki ziemniaczane. Niam, niam. Napadło mnie, bo mam smaka na placki ziemniaczane. Są bardzo do-, dobre. Pyszne. No. Tak wyglądają placki ziemniaczane. A to jest farsz.
Która tam jest godzina?
Dwudziesta, y, dziewiętnasta dwadzieścia, y, y, trzydzieści jeden. Oto robią się placki.
Dziewiętnasta trzydzieści jeden.
No. Tak się robią placki ziemniaczane. Hurra! To jest farsz. Ro-, zrobione dwa jajka, mąka, mąka i ziemniaki i, i ten. I cebula. Tak wygląda farsz. To ja zrobiłem. Trochę, trochę mama mi pomogła, ale bardziej, bardziej ja to zrobiłem sam. Mama mi tylko ziemniaki nastrugała, a ja resztę zrobiłem sam. Tak wyglądają placki ziemniaczane. Robi wrażenie. Niam, niam. Bardzo pyszne placki ziemniaczane. Siemanko, placki ziemniaczane. Hurra! Jest! A tu się smażą. Robi wrażenie.